Trudnego, czyli przesunięcie tkanek na powrót na ich początkową pozycję.
Kiedy świeże powietrze na stres już nie działa, sięgnij po Persen Forte, który zwalcza stres, zmniejsza napięcie nerwowe i łagodzi niepokój. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Żyjąc w ciągłym biegu, skupiona na innych, wiem, jak ważne są te chwile. Chwile, w których jestem sama ze sobą. A codzienna pielęgnacja w łazience to coś więcej niż dbanie o własne ciało. To czas dla mnie. To chwila, w której uczę się kochać siebie. Codziennie. Raz jeszcze.
Wiadomo, że do czyszczenia uszu w środku nie należy stosować patyczków, bo grozi to zapchaniem przewodu słuchowego. Trzeba stosować spray, ale który? Przetestowałem kilka i polecam Acustone. Acustone zawiera kombinację trzech naturalnych olejów, które rozpuszczają zalegającą woskowinę i dokładnie czyszczą przewód słuchowy. Do tego Acustone nawilża i łagodzi podrażnienia. Dla mnie to najlepsze rozwiązanie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Acustone. Słuszny wybór.
Suchy kaszel potrafi być bardzo męczący. Sięgam wtedy po Herbapect, który działa właśnie na ten kaszel.
Na mokry kaszel stosuję Herbapect, który szybko pomaga mi w utrudnionym odkrztuszaniu.
Z reguły nie wiem, jaki mam kaszel, dlatego wybieram Herbapect. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Herbapect numer jeden na Twój kaszel.
Tata! Koszyk na odporność.
Lepiej nasz sprawdzony Goldvit C.
Wybierana od lat witamina C w maksymalnej dawce. Goldvit C w trosce o odporność.
Znowu cię coś rozkłada.
Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa. Weź Neozinę Forte.
Neozinę Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu? Przecież biorę Neozinę Forte.
Neozinę Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Każdy z nas lubi odrobinę współczucia, gdy jest przeziębiony. Vicks Antigrip Complex zwalcza aż dziewięć objawów przeziębienia, w tym kaszel. Zaczyna działać już w dziesięć minut. Ale potrzymajmy to jeszcze przez chwilę w tajemnicy. Vicks Antigrip Complex.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Według ekspertów nawet dziewięćdziesiąt procent Polaków może mieć niedobory witaminy D. Skąd wiesz, czy twoja rodzina przyjmuje odpowiednią dzienną dawkę witaminy D? Wypróbuj Vigantol, witaminy D trzy w kroplach z możliwością dopasowania dawki do czterech tysięcy jednostek. Vigantol w kroplach ułatwia dobranie odpowiedniej dawki i pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Zapytaj farmaceutę o Vigantol. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wiele past od razu po szczotkowaniu przestaje zwalczać bakterie i wtedy zaczynają się problemy. Natomiast Oral-B z fluorkiem cyny chroni zęby także pomiędzy szczotkowaniami. I kiedy inne pasty nie dają rady bakteriom, Oral-B cały czas osłania zęby fluorkiem cyny jak tarczą. Zacznij dzień od czystych zębów, które dzięki Oral-B będą chronione aż do wieczora. Oral-B z fluorkiem cyny. Ochrona, która nigdy się nie kończy.
Nie wszystko możesz kontrolować. Ale kiedy pojawią się pierwsze objawy przeziębienia lub grypy, możesz liczyć na Aspirin C. Jej potrójne działanie szybko zwalcza uciążliwe symptomy, a dodatkowa zawartość witaminy C wzmacnia odporność. Aspirin C. Przeziębienie pod kontrolą. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maluszki wiedzą, jak sprawdzić, na ile komfortowe są nasze pieluszki. Nowe pieluszki Pampers Premium Care wchłaniają wilgoć błyskawicznie, odprowadzają ją i zatrzymują pod wyjątkowo miękką warstwą. Zapewniają maluszkowi nawet w stu procentach suchą noc i komfort skóry, a ich nowa kieszonka Stop and Protect pomaga zapobiegać przeciekaniu z tyłu pieluszki. Komfort skóry zaakceptowany przez maluszki. Pampers Premium Care. Pobierz aplikację Pampers Club i zacznij zdobywać darmowe pieluszki.
A ty jak? Naprawdę życzę, żebyś dobrze się miał. Zdobywaj szczyty i już bądź najlepszy. I tylko czasem proszę chociaż zatęsknij za mną.
Najwięcej klientów wybiera Play. Ty też dołącz do sieci pięć G w Play i zyskaj aż osiem tysięcy czterysta gigabajtów przez rok z pakietem za pięćdziesiąt złotych, a w tym aż sześćset gigabajtów na start. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
No weź do tej piłki, no. No weź aż skarbie narodowy, ty no!
Będzie match point!
Nie! Internet się zaciął!
Zapraszam do mojej loży pięć G.
Gniewko wie, że w loży z nowym pięć G wszystko pędzi bardziej. Tylko teraz w Żabce starter T-Mobile siedem tysięcy dwieście gigabajtów i hot dog gratis.
A, czyli to tu kupuje się wyjściówki do tej loży pięć G.
No a jak? Jeszcze hot doga dają w gratisie. Mój ty skarbie narodowy.
Mm. Żabka, uwolnij swój czas.
Wyjątkowe kobiety, które sporo przeszły.
Zgubiłam siebie.
Starzejesz się. Nie lubię tej twarzy.
I szczera prowadząca.
Ja też mam problem, bo nie potrafię się starzeć z godnością.
Z nią mają szansę na zmianę.
Gdybyś podciągnęła spodnie, nogi się wydłużają i od razu masz talię.
I nowość. Pierwszy raz w historii programu Maja pomoże mężczyźnie.
Pewność siebie. Tego mi brakuje.
dziesięć lat młodsza w dziesięć dni z Sablewską. Nowy sezon. Wkrótce w Polsat Cafe. Miłość nie potrzebuje dokumentów, żeby przekroczyć granicę.
Życie razem było nam pisane.
Moja królowa.
O, królowa.
Ich liebe dich, kocham cię.
Niemcy są romantyczni.
Historie Polek, które wiedzą, że strzała Amora pokona wszelkie bariery.
Duński był mi nieznany, rysowaliśmy sobie różne rzeczy.
Znalazła miłość za granicą.
Gdzie jest twoje serce? W Portugalii. Tutaj.
Wkrótce w Polsat Cafe.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Famotydyna Ranigast. Na zgagę i niestrawność.
Na program zaprasza sponsor, firma Velvet Care, producent papieru toaletowego Velvet.
Sponsorem programu jest Continental, producent opony całorocznej All Season Contact dwa.
Czas zacząć.